Witajcie na kanale Team GSM Help. Dzisiaj mamy zajebistą nowość. Jaką? A już Wam pokazuję. Ti, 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 ti. Jest. Widzicie? Jest to model SM-S938B, czyli S25 Ultra. Oczywiście jest tu, już Wam włączę, blokada plus GSM, bit pierwszy. Oczywiście tutaj nie można już zrobić, bo ani EDL, ani EDB nie można nic zrobić. Więc wlutowujemy się do płyty głównej, robimy to, co mamy robić i zaraz Wam pokażę, jak wygląda odblokowany telefon. Widzimy się za chwilę. No i zobaczcie, już mamy podłączenie do płyty głównej. Dokładnie z tamtym wzorem. Nie wiem, czy zobaczycie, ale są tylko cztery. Bierzemy się do roboty, podłączamy i programujemy wszystko. Ściągamy blokadę i wszystkie inne rzeczy. No i teraz zobaczcie sobie, że pamięć się w telefonie szczytuje. No i mamy całą. Tutaj oczywiście mamy systemik. Jest to Android 15. Patch Security 2025, marzec, 1 marca. Mamy tutaj wszystkie dane, IMEI, jaki jest PLS plus seryjny IMEI i status Knoxa. Dobra, bierzemy się do pracy i pokażę Wam całkowicie już po skończonej pracy. No i zobaczcie, nasz bootloader, nic nie ma, to jest bit pierwszy. No i jak sami widzieliście, wrzucamy oprogramowanie i mamy telefon gotowy. Wysyłam do klienta, jest to S25 Ultra. Jeszcze Wam pokażę, jak będzie wyglądał na oprogramowaniu. Android 15, pamiętajcie. No i już mamy 25 Ultra zrobione. Konfigurujemy.
Może ja Wam to pokażę. Pomiń, pomiń. Muszę też zaglądać, bo dobrze nie widzę. Odblokowanie. Odznaczamy. I voilà. Telefon mamy odblokowany. Wchodzimy sobie w ustawienie o telefonie, informacja. Odblokowujemy sobie opcje programistyczne i możemy odblokować sobie ADB. I jest wszystko. Widzicie. Oczywiście 25 Ultra nie jest takim łatwym rozwiązaniem odblokowania tego, ale oczywiście tylko w Team GSM Help. Słuchajcie, widzicie, Android 15, Team GSM Help robi to bez problemu. Czy inni robią? Gówno nas to interesuje, czy inni robią, czy nie, inni nie robią. Jeśli chcesz być taki jak my, zapisuj się na kurs. Więc zapraszamy. Słuchajcie, tak jak widzicie, nie jest to proces u nas jednodniowy. Nieraz robię to, za chwilę biorę się za coś innego, robię to za dwa, na przykład za 3 dni też kończę telefon. Nie ma to tak. Jest też inna koszuleczka, jest też inaczej. Więc widzicie, chcecie? Zapraszam Was do nas na Team GSM Help. A teraz pozdrawiam i czekam na komentarze. Cześć.